Już sam nagłówek tego zdarzenia brzmi jak sensacja. Papież Leon XIV z pluszakiem w dłoni, w dodatku różowym labubu. Cały świat to zobaczył i naprawdę wielu przecierało oczy ze zdumienia. Cześć, tu Alicja. Witam Was na kanale Alicja Plotki Gwiazdy, gdzie dzielę się historiami, które budzą emocje i poruszają tłumy. A dziś mam dla Was coś absolutnie wyjątkowego, moment, który pokazuje, że nawet papież potrafi zaskoczyć w najbardziej nietypowy sposób. Po śmierci papieża Franciszka w kwietniu tego roku konklawe wybrało nowego Ojca Świętego, Amerykanina Roberta Prevosta, który przyjął imię Leon XIV. Od pierwszych chwil pontyfikatu jego działania śledzi cały świat, spotkania z przywódcami, podróże, publiczne wystąpienia. Niedawno mieliśmy okazję zobaczyć go także w towarzystwie prezydenta Karola Nawrockiego, który odbywał swoje pierwsze wizyty zagraniczne. Nawrocki w Białym Domu spotkał Donalda Trumpa, a kilka dni później pojawił się z rodziną na audiencji u papieża. Były podarunki pełne symboliki, gesty wzajemnego szacunku i atmosfera podkreślająca wyjątkowy moment. Ale to, co wydarzyło się 10 września podczas audiencji generalnej, sprawiło, że Leon XIV zyskał zupełnie nowe oblicze w oczach internautów. Papież nagle chwycił różową maskotkę Labubu, popularną wśród młodego pokolenia, i z uśmiechem podniósł ją do góry. Cała scena trwała zaledwie chwilę, po czym oddał pluszaka jego właścicielowi. Jednak nagranie momentalnie obiegło internet. Na TikToku zdobyło już ponad 13 tysięcy udostępnień, a w komentarzach pojawiło się ponad 140 wpisów pełnych zachwytu. Jeden z użytkowników nazwał Leona XIV Ojcem Świętym generacji, co idealnie oddaje reakcję społeczności online. Ten krótki gest pokazuje, że papież nie boi się spontaniczności, a nawet drobne momenty mogą stać się symbolem jego otwartości i kontaktu z ludźmi, także z najmłodszym pokoleniem. A wy co o tym sądzicie? Czy takie sytuacje zbliżają papieża do wiernych, czy raczej was zaskakują? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli chcecie być na bieżąco z podobnymi historiami, subskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę.